A co jeśli każde teraz, którego kiedykolwiek doświadczyłeś, jest starannie skonstruowaną iluzją? Co jeśli przeszłość wcale nie jest za tobą, a przyszłość jest już zapisana w liniach kodu, niewidocznego dla naszych oczu? Te pytania mogą brzmieć jak początek filmu science fiction, ale co jeśli są one bliższe prawdy, niż moglibyśmy przypuszczać? W ciągu najbliższych minut zabiorę was w podróż, która nie tylko zniszczy wasze dotychczasowe rozumienie czasu, ale także postawi fundamentalne pytanie o naturę naszej egzystencji. Czy jesteśmy tylko postaciami w czyjejś zaawansowanej symulacji? Czy nasze myśli, wspomnienia i decyzje są naprawdę nasze? Przygotujcie się na zanurzenie w świat, gdzie granice między fizyką, filozofią a cyfrową rzeczywistością zaczynają się zacierać. Zacznijmy od czegoś, co wydaje się absolutnie fundamentalne – przepływu czasu. Czujemy go na własnej skórze. Starzejemy się, pory roku się zmieniają, wspomnienia blakną. Czas płynie jak rzeka, zawsze w jednym kierunku, od przeszłości do przyszłości. Ale czy na pewno? Współczesna fizyka, w szczególności ogólna teoria względności Einsteina, przedstawia zupełnie inny obraz. W jego równaniach nie ma nic, co wyróżniałoby teraz. Wyobraźmy sobie to jako film na rolce. Każda klatka reprezentuje moment w czasie. Dla postaci w filmie ich teraz to tylko jedna klatka, ale my, jako obserwatorzy z zewnątrz, możemy rozwinąć całą rolkę i zobaczyć wszystkie klatki jednocześnie. Skoro już podważyliśmy ideę płynącego czasu, przyjrzyjmy się bliżej temu najbardziej ulotnemu z pojęć teraźniejszości. Czym właściwie jest teraz? Spróbujcie je uchwycić. Z perspektywy fizyki problem staje się jeszcze bardziej skomplikowany. Einstein pokazał, że jednoczesność jest względna. Wyobraźmy sobie dwóch obserwatorów. Drugi leci w superszybkim statku ku Andromedzie. Najsłynniejszy z nich to oczywiście paradoks dziadka. Wyobraź sobie, że budujesz wehikuł czasu. Cofasz się do momentu, zanim twój dziadek poznał twoją babcię i, powiedzmy, przypadkowo powodujesz, że spada mu na głowę cegła. Jednak istnieje alternatywny sposób myślenia, zaproponowany przez Igora Nowikowa. Jego zasada samospójności. Podróże w czasie są możliwe, ale tylko tak, by nie tworzyć paradoksów. W szpitalu pozna twoją babcię, pielęgniarkę. A teraz wejdźmy w naprawdę dziwny świat. Świat mechaniki kwantowej. Jednym z jej najbardziej zdumiewających zjawisk jest splątanie kwantowe. Einstein nazwał to upiornym oddziaływaniem na odległość. Natychmiastowo określa drugą. Natychmiastowo. Szybciej niż światło. To wydaje się łamać zasadę względności. Są niezwykle precyzyjne w mierzeniu tego, co nazywamy czasem. Ale czy czas zawsze zachowuje się tak przewidywalnie? Istnieją doniesienia o zjawiskach, które wymykają się liniowemu rozumieniu czasu.
Jednym z przykładów są relacje ludzi w sytuacjach ekstremalnego zagrożenia, jak wypadek samochodowy. Wszyscy znamy to uczucie. Godzina spędzona z ukochaną osobą mija jak pięć minut. Z kolei pięć minut na nudnym wykładzie ciągnie się w nieskończoność. To jest właśnie czas subiektywny, nasze wewnętrzne, psychologiczne odczuwanie upływu czasu. Albert Einstein w swojej szczególnej teorii względności pokazał, że czas jest względny i zależy od prędkości obserwatora. Im szybciej się poruszasz, tym wolniej płynie dla ciebie czas w stosunku do obserwatora stacjonarnego. Efekt ten jest najsilniejszy w pobliżu czarnych dziur. Gdybyś obserwował statek kosmiczny wpadający do czarnej dziury, widziałbyś, jak jego zegar zwalnia coraz bardziej, aż do całkowitego zatrzymania na horyzoncie zdarzeń, punkcie bez powrotu. Wracamy do świata kwantowego, gdzie zasady logiki i czasu wydają się być zawieszone. Jednym z najbardziej intrygujących eksperymentów myślowych jest eksperyment z opóźnionym wyborem Johna Wheelera. Decyzja, którą podejmujemy teraz, zdaje się wpływać na to, co foton zrobił w przeszłości. W klasycznym eksperymencie z dwiema szczelinami foton zachowuje się jak fala. To wygląda, jakby nasza przyszła decyzja sięgała w przeszłość. To zjawisko nazywamy retrokauzalnością. Cząstka może istnieć w superpozycji, dopóki pomiar nie wybierze jednej z nich. Jednym z najsilniejszych argumentów, który skłania niektórych naukowców i filozofów do poważnego rozważenia hipotezy symulacji, jest argument o precyzyjnym dostrojeniu. Podstawowe stałe fizyczne naszego wszechświata, pomysł, że nasza rzeczywistość jest sztucznie stworzona, został spopularyzowany przez filozofa Nicka Bostroma. Argumentuje on, że przynajmniej jedno z poniższych trzech stwierdzeń musi być prawdziwe. Po pierwsze, cywilizacje podobne do naszej prawie zawsze wymierają, zanim osiągną etap, w którym mogą tworzyć zaawansowane symulacje rzeczywistości. I po trzecie, jest niemal pewne, że żyjemy w symulacji. Mówiliśmy już o możliwej pikselizacji czasoprzestrzeni w skali Plancka. Fizyk James Gates twierdzi, że znalazł w równaniach supersymetrii coś, co wygląda jak kod korekcji błędów. Rodzaj kodu używanego w informatyce do wykrywania i naprawiania błędów w przesyłanych danych. Na koniec hipoteza symulacji oferuje eleganckie rozwiązanie paradoksu Fermiego, gdzie są wszyscy obcy. Dotarliśmy do sedna naszej podróży, do hipotezy symulacji, aż po możliwość, że cała nasza egzystencja jest programem komputerowym. Jeśli nasza rzeczywistość jest z góry zaprogramowana, to co z naszą wolną wolą? Czy nasze wybory miłości, cierpienia i aspiracje mają jakiekolwiek znaczenie, jeśli są tylko wynikiem wykonania kodu? Paradoksalnie, odpowiedź może brzmieć tak.
Nawet jeśli jesteśmy postaciami w grze, nasze doświadczenia są dla nas realne. Co wy o tym myślicie? Czy jesteśmy kodem czy kosmicznym przypadkiem? Czy znaleźliście kiedyś błąd w Matrixie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach poniżej. Dziękuję za oglądanie.